Widzowie.
Heja. Pytanie o mojej koleżance. Jaki ma kolor oczu? Zielony. Jak ma na imię? Julia. Jak ma na nazwisko? Wilkowska. Jaki ma charakter? Czasami fajny, ale kiedy moja koleżanka dzisiaj była kolejkę, to ona się od razu zezłościła.
No bo po prostu nie chciałam, aby do mnie gadałaś, bo po prostu miałam zły humor i koniec.
I jest gruba. Moja koleżanka, ale nie ta, ino inna. Mam kolejna Julia, moja mam dwie koleżanki Julie. Pa, pa! Teraz
Nie, nie, teraz.
Nie.
Teraz ty mi zadajesz pytania i mam na nie odpowiedzieć. Zadajesz mi pytania, a ja mam na nie odpowiedzieć. Zadaj mi pytanie.
No, o kim? O tobie czy o Julii?
Co?
O tobie czy o Julii drugiej?
O mnie! Musisz mi dawać pytania, a ja mam na nie odpowiedzieć z twoich. Jaki mam kolor oczu po prostu.
Jaki masz kolor oczu?
Jaki ty masz?
Jaki ja mam kolor oczu?
Zielony.
Jaki mam charakter?
Dobry. I nigdy prawie zły.
Kogo nienawidzę?
Co?
Kogo nienawidzę?
Julii.
Czy ktoś mi dał walentynkę?
Nie wiem.
No. No, nawet nie była podpisana.
A ode mnie była, ja dostałam jedną walentynkę, ale miały być dwie, ale mój kolega z klasy powiedział, że mi była taka druga dla mnie, ale nie wiem, może zapomniał się podpisać. Ale
No.
A ta jedna, która była podpisana i trafiła do mnie, to ona była od Pauliny Habraszki, od mojej koleżanki z klasy.
A ja dostałam od tajemniczego wielbiciela. No, weź ten telefon, no, to nagramy filmik.
Ale my jeszcze musimy nagrać, żeby się to nagrał na długi. Więc widzowie,
No, a ty to mam czuję, czy ja nie żyję.
Przestań sobie robić jaja, dobra.
Ale nie.
Widzowie, stawcie łapkę w górę i zostawcie suba. Sowiet, Sowiet, o, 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 Sowiet, Sowiet, o, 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 a piti, piti, o,
Jula, ja będę tu teraz leżała.
Widzowie.
Nie
Widzowie. Widzowie! Dobra.
Pa, pa!
Nie, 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 żadne papa. Teraz gadamy to, co robimy w domu czasem. Słuchamy, nie oceniamy. Ania, mówisz.
A ja o tobie?
Nie, ty mówisz, co czasem robisz w domu głupiego. Ale przy widzach. Czyli na przykład hop. Tu chodź. Tu chodź. I powiedz, co robisz czasem głupiego w domu?
Zasypiam o północy, ale piszę na dodatku w nocy.
A ja idę spać zawsze tylko o 21:30. Ale wczoraj szłam spać o 21 XDDDD.
A ja
Bo na moim telefonie się zaciął telefon i pisało 21 XDD.
To ja wczoraj poszłam spać o 23:39.
Naprawdę?
No.
Co?
I zamówałam, napisałam do Julii, żeby przyprowadziła Kacpra, ona zaufanie go przyprowadziła. I on się rozbeczał.
Nie, przecież Jula się rozbeczała. A, lu, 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 lu. Dobra, słuchaj. Dawaj. No, co ty mi zrobiłaś?
Jula, Julka dostała.
Dobra.
Wygłupiam
Ale teraz gadamy. No, dawaj. Słuchamy, nie oceniamy.
Nie oceniamy.
Kiedy ja jestem u ciebie, robię 3 razy siku za godzinę. Słuchamy, nie oceniamy.
Nie oceniamy. Kiedy ja się pokłóciłam z Julą, włamałam się do niej szafki. Słuchamy, nie oceniamy.
Nie oceniamy. Kiedyś, kiedy miałam 5 lat, znaczy 6, to oglądałam taką youtuberkę Miss Aga i się zesrałam.
A kiedy ja miałam...
Czekaj, słuchamy, nie oceniamy.
Nie oceniamy. Kiedy ja miałam 8 lat, no to powiedziała, że Kleo nie istnieje. My nie oceniamy.
Słuchamy, nie oceniamy. Bardzo lubię psy, ale które są mądre. A my nie oceniamy.
Słuchamy, nie oceniamy.
Ja bardzo lubię papugi, kocham zajączki, które są mega mądre.
Słuchamy, nie oceniamy. Ja lubię mojego psa Bentleya, bo on jest mądry jak ja dupa. Słuchamy, nie oceniamy.
No to ja bardzo... Ja kocham Julię.
Słuchamy, nie oceniam. Kocham Anię XDDD. Ma na nazwisko XDDD. Słuchamy, nie
Oceniamy! Kiedy ja miałam 9 lat, czyli teraz, polubiłam takiego chłopa, czyli Skorpia! Jaka piękna!
Słuchamy, nie oceniamy.
Oceniamy!
O nie.